Hej, cześć, witajcie z tej strony Ognisty W, a ja witam was w y, kolejnym odcinku z Minecraft Multiplayer. Ze mną jest pan przyjaciel Szymson
Dzień dobry.
i pan przyjaciel drugi Zololit, pan przyjaciel Dominik.
Witam.
A my zaczynamy giereczkę w Bedwarsiki, dokładnie tak.
No. Bedwarsiki.
No znowu spadłem.
Jak może będziecie w stanie zauważyć podczas tego, mam taką piękną rangę M V plus plus, ponieważ y, kupiłem sobie, tak.
Panie przyjaciel, bierz od razu patyczek.
I jeśli pod tym odcinkiem, nie, jeśli pod tym odcinkiem zostawicie, powiedzmy, nie wiem, ile mają od, pod odcinkiem zostawić łapeczek?
Dwadzieścia.
Ale to nie, dwadzieścia to jest na nich za dużo.
Dziesięć, dziesięć, dziesięć.
Okej.
No, dziesięć, tak.
Niech będzie dziesięć łapek w górę, to zagramy z panem przyjacielem, z panem Dominikiem. jeden versus jeden versus jeden na prywatnej grze.
No.
Bedwarsiki. I zobaczcie, kto z nas jest najlepszy.
Kuba.
Aha.
Może.
To, to Dominik, ty robisz bed, okej?
Kuba po Maxie.
Dominik, dajcie wszyscy, wszyscy złoto, wszyscy złoto dajcie.
Spoko.
Dajcie wszyscy złoto.
Trzymaj, trzymaj.
Daj, daj Dominik złoto.
Ej, Szymon. No ja mam, ja ci już wyrzuciłem.
Okej, bo ja potrzebuję na T N T. Dobra, już mam.
Trzymaj. A, dobra, dobra, rozumiem, rozumiem.
Masz, Kubuś, wyrzucam T N T. Ja się buduję na środek od razu.
Spoko, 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 spoko. Biorę mieczyk i mam tego.
Ej, trzeba szybko rozwalić czerwonych, bo piszą, że robią bazę z obsa.
Tak, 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 tak. To trzeba bardzo szybko wykonać. Iż takie sytuacje mogą być bardzo przydatne.
O, jeden wyszedł z nich.
Mhm.
Także no, będzie jeszcze łatwiej.
Uciekł z areny.
Kuba, to ty ze mną idziesz, czy to Dominik? Ty.
Ja z tobą. Dominik se robi łóżeczko.
Spadłem.
Ojcz, niedobrze.
A ja już łóżeczko jestem.
Dobuduj się, dobuduj się szybko.
Łóże... Czekaj, czekajcie na mnie, bo ja łóżeczko i tak za bardzo nie robię.
Jestem. Morski, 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 morski.
Okej, lecę.
Ja jestem z T N T.
Lecę już, ja już lecę. Biegnę, biegnę.
Boni, goni mnie?
Nie.
Ja z wami też lecę.
A i go.
Chodź, idziemy go rozklepać.
No, nawet dwójkę może być.
Idzie.
Kiedy jest pałka?
Dobra, chodź.
Patyk jest za pięćdziesiąt sekund.
Patrz na jego.
O kurczę.
No nie zepchnął mnie.
Dobra, Zololid idzie. Zol dobra, teraz jesteśmy we dwójkę z Dominiczkiem. Z Zololidem. Będę...
A gdzie wy idziecie?
Nie, dobra, dobra, odpuść.
Gdzie, na którą, na kogo wy idziecie?
Dominik, wracaj się. My z Szymkiem idziemy ogólnie na czerwonych.
Emerald. No spoko.
Ja już, Kubuś, mam złote jabłuszko, możemy lecieć. Patyk jest za trzydzieści sekund.
Tak, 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 to zaraz możemy się tepnąć. A właśnie, nie powiedziałem wam, skąd mam patyczek.
Yy, idzie, idzie.
Yy, patyk mam dlatego, że mam M V P plus plus i mam ogólnie, jak mam M V P plus plus, to mam wszystkie możliwe dodatki pod G. Pod gadżetach.
No nie, ty, ty bym to zrobił strefę.
O, o, morski.
O, o.
O, ja wiem, co ja zrobię.
O, o, dwóch morskich.
Ja,
Nie jest dobrze. Dobra, jednego morskiego. Oj, nie, dobra, bo ja będę leżeć.
ja wam, ja wam, ja wam pomogę.
Ja mam jedno serduszko, byki. Mam jedno serduszko, byki.
Ja wam pomogę.
Już lecę.
Kto chce mieć jakąś miksturkę?
Dobra, Dominik, za chwilę. Tu się klepiemy z morskim.
Zabił mnie. We dwójkę byli, miałem T N T i zginąłem, no.
Lecę.
Tak to jest.
Nie, dwa na jeden.
Jak przyjaciele nie pomagają.
Oni nie widzą, serio? Jakim cudem oni nie widzą?
Chodźcie najpierw morskich, bo morscy nam będą tylko przeszkadzać.
Jeden dostał. No. Oboje mam po cztery serduszka, lecimy na nich.
Poczekaj, ja będę miał T N T zaraz.
Okay. Ogólnie to jest nas najwięcej, bo nas jest trzech, a wszystkich jest dwóch albo jeden.
Faktycznie. Nie, w ogóle czerwonego jest jeden iks D.
Dobra, morscy są na środku.
No.
Morscy są na środku. Morscy się dobrze przykryli.
Tak, morscy są na środku, to ja lecę do nich do bazy.
Ja też lecę do nich do bazy iks D.
Le gonią cię, gonią cię, gonią cię.
No to Dominik może byś pomógł.
No lecę ci pomóc.
No.
Tak.
Oboje mamy mega mało. Ogólnie.
Rozumiem.
Dobra, Dominik zabił jednego. Z drugiego, Dominik, rozwalaj łóżko.
Cztery emeraldy, cztery emer, cztery.
Roz... Rozwalaj łóżko szybko.
Dobra, Dominik, Dominik.
Nie no, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, ja mam cztery emeraldy, nie zdążę.
Dominik. Bo się pod-, podbudowałem się, podbudowałem się.
Dobra, Dominik. Ja mam T N T. Ja lecę na zielonych, okej?
Ale pomóżcie mi, bo oni tu są w bazie wszyscy.
Już nie Boże. Już lecę. Lecę z T N T.
Oni są w bazie.
Ja jestem na emsach już.
Rzuciłem się!
Lecę.
Przez przypadek się zrzuciłem z T N T-kiem. No, mówię, pomóżcie mi, no.
Aha.
Zbieramy na obsa?
No i mają odsłonięte łóżko, ale nikt ze mną nie poszedł i no.
Ja idę. No co mam odsłonięte łóżko, jak mam zabudowane?
No to już za późno. Bo zabudowali wełną, wiesz?
Najgorzej. Ja też wysadziłem T N T.
Kurczę. Ej, nie, ale to skupmy się wszyscy i chodźmy po prostu rozwalmy.
No a Dominik miałeś zrobić?
Dobra.
Dominik miałeś robić obsydian, a ty sobie zrobiłeś diaksowy set.
Serio? Mniejsza.
Nie mniejsza, bo ty nie jesteś mały.
<laughs> O nie. Ja już lecę też.
Ja już mam pałkę, ja się mogę tepnąć. Boże święty.
Ja mam za piętnaście sekund.
No. Dobra.
Tylko jeden jest w bazie.
Z tobą lecę, Kuba.
Tylko jeden jest w
No to lecimy.
A co spoko.
bazie.
W bazie jest jeden. Rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj.
Dobra.
O nie.
Drugi.
A, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra. Pomagam, pomagam,
Drugi jest.
Mam T N T, dobra.
pomagam, leży.
Ja w ogóle bez T N T to zrobiłem S.
Kto chce, a kto chce T N T?
Daj Dominik T N T, daj Dominik T N T. No to moje złoto.
Bo mam siedemnaście złota.
To było moje złoto, daj mi cztery.
Ej, bo czerwoni,
Bo to moje.
Masz dwa T N T na zapas.
bo czerwony jest na tym, na, diak-, na emeraldach, a ja mam mało.
Ja mam, ja mam dwa T N T i lecę.
Ja, ja mam jedno, ja też lecę. Ja wysadzam T N T zaraz.
Ja już lecę.
Lecę, Kubuś. Plecy mu robię. Dobra, gonię jednego.
Bez łóżka, bez łóżka.
Jeden maloła.
Leży.
Dobra.
Ale tylko jeden był.
No to tylko czerwony, tylko zielony.
To zieloni.
No.
Ale złota.
Mm, Okej.
To go do zielonych.
Chodź, Kubuś, widzisz mnie? Jestem.
Dawaj, dla widzów, dawajcie, dla widzów zrobimy wina na tej arence.
Ale dawajcie, Kubuś, dawaj, robimy double jumpa i skaczemy
Dobra.
Tylko że ja mam pałkę za pięć sekund.
pałeczką, okej? Okay? Czekaj, już lecę.
Gdzie wyście są? Wy, wyście są, wyście są w bazie?
Dobra, ja jestem. My jest, idziemy do zielonych.
Ej, wyście są w bazie?
Jestem.
Czy gdzie?
My, my idziemy do zielonych.
No, dokładnie.
O ludzie.
A to... No to dobra, no to ja idę z wami. Aha.
Dasz radę?
Ja nie mogę, gość się buduje.
Którędy? Tędy.
Dobra, po co on się buduje do góry?
No, goście buduję. Spadł!
Szybko, szybko, zanim go nie ma.
Ja się muszę tam...
No super.
A wyście się...
Jaki oni mają most zrąbany.
Wyście się pałką tepnęli.
Ale oni mają...
Spadłeś? No, łuk ma!
No bo oni mają tam most zrobiony.
Łuk ma!
Okej.
Zabije mnie jak on ma łuk, nie? Dlaczego?
Ej, a wyście się musieli pałką tepnąć. Wyście się ta, pa, pałką tepnęli.
No oczywiście, byczku, no. Życie bez pałki to nie życie.
Okay. X D. Ja mam pałkę za cztery sekundy lecę. Do kogo my lecimy w ogóle? Do zielonych.
Tak, tak, tak.
Dominik, po co ty się wracasz, jak ty miałeś z nami iść?
No, a wy... A ja nie mam pałki może.
No ale to most
No,
Po wełnę lecę.
przecież teraz.
opieprzony łuk.
Właśnie po wełnę lecę.
Pi... Nie lubię, jak są pieprzone łuki, bo pieprzone łuki są niedobre, tak? Może być pieprzona wędlina, może być pieprzone jakiekolwiek mięsko, ale nie może być pieprzony łuk. Wtedy jest niedobre. Uwierzcie mi, nie chcecie próbować pieprzonego łuku. Jak byłem mały, to kiedyś spróbowałem i mnie zęby bolały. Nie pytaj, jakim cudem to się stało.
Zielo, zielony, zielony jest, tej, zielony jest nasz, e, na tych, e, diamenta.
Okej.
Jesteśmy do niego dobudowani, szczerze.
Nie mają łóżka, nie ma łóżka, rozwaliłem łóżko.
No i pog. No i pog.
Dobra.
O, o,
To trzeba jeszcze, trzeba jeszcze rozwalić tego gościa z łukiem.
Wysadziłem im T N T. Wysadziłem to. No, wysadziłem im, T-, im T N T w środku łóżka.
o kurczę, oni mają tego, oni mają tego, e, szarpa, oni mają szarpa, oni mają szarpa.
To
Szarpa, szarpa, szarpa,
Kurczę.
czemu ty kupi-, to czemu ty kupiłeś prota, a nie szarpa?
szarpa, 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 szarpa. No właśnie, to jest...
Nie miałem tyle emera, nie miałem tyle tych diamentów.
No to trzeba było zebrać.
No właśnie. To jest bardzo dobre wytłumaczenie.
A następne były za czterdzieści sekund.
No cóż, zdarza się, byczku, zdarza się.
To ja. Dobra, to ja.
Za trzy sekundy...
Daj mi złoto.
Da, dawaj, Kuba, tepamy się.
Ja mam, ja jestem.
Pyk. Ja też już jestem.
No, aha, no to fajnie mnie przywitali, wiecie.
Został?
Ja leżę.
Nie no, oni mają szarpa.
No oczywiście.
Czekajcie, ja zbieram na szarpa.
My nie mamy szans, byczki. Jak my mamy to?
Ej, ja mam cztery diaksy w skrzynce, to odkładam do...
Ej, ja też mam cztery, ja też mam cztery, ja, ja, ja mam cztery.
Ale my to, ale my to praktycznie wygraliśmy, byki.
No tak, bo oni już łóżka nie mają.
Ja mam jabłko i firebola.
Kup se łuk.
Ej, Szymon, dasz te, dasz te diamenty, bo ja mam cztery diaksy.
W skrzynce są.
Ej, bo oni kupują łuk, no bez sensu.
Dawaj Kuba przez emsy, dawaj przez diaksy ich, bo to jest most nawet.
Ja, przez, dia przez diamenty jest
Gdzie?
Przez diaksy.
most. Ja zrobiłam most przez diamenty.
No.
Do nich przez diamenty? Jak?
Przez diamenty.
Czekaj.
Oni rozwalają te mosty wszystkie.
No bo oni są takimi człowiekami, że to szok.
Ale se nie umieją trafić. Nie umieją trafić.
No to dobrze. No bo wiesz czemu? Bo oni mają łuk.
Ej, ja się kampię u nich na bazie.
<laughs> Aha.
No nie no, typ ma... Typ ma autoklikera, bo on po prostu cały czas uderza. Nawet jak mnie nie ma, to on tak cały czas uderza.
Sharp.
Okej.
Kup, chcesz, chcesz łuk, Szymon?
Dobra, jak mamy szarpa, to mamy szansę ich pomóc.
No daj na łuk, daj na łuk, daj na łuk. Ja sobie kupię łuczek.
Ej, wiecie co jest najlepsze? Że ma, ja mam część zbroi i mam dwa koksy.
Daj złoto, jak masz.
Więc tak naprawdę jeśli pójdę z Szymkiem albo z Dominikiem, albo wszyscy razem najlepiej, to to
Ja mogę i czekaj. Ja mam łuk,
Ja mogę iść.
wygraliśmy.
ja mam łuk, ja mam łuk jeszcze. Także wiesz co, mogę do nich walić.
To chodźcie, to chodźcie szybko, jestem przy diaksach.
Ja już lecę z łukiem. Myślisz, Kuba, Kuba dwadzieścia cztery strzały mi wystarczą?
Nie, Szymon, lecisz, Szymon?
Powinny wystarczyć, bo tych jest dwóch.
dwadzieścia cztery strzały?
Muszą wystarczyć, muszą wystarczyć.
No chodźcie. A Dominik wykokszony totalnie.
Chodźcie.
To jem koksa, fireball. No i pog!
Fireball, fireball, fireball. Dobra, odbit.
Odbiłem fireballa łukiem.
Pog, dobra, go, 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 go.
Lecimy, lecimy.
Fireball!
Dostał. Dostał.
On będzie niszczyć most. Dobra, chłopaki, buduję most do góry.
Dostał jeden. Dostał drugi.
Łuk! Uwaga, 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 uwaga.
Widzę, widzę.
On do mnie strzela.
Dobra, to jest pojedynek łuków.
Dostał. Jeden ma dziewięć serduszek.
Go!
Podjeżdżajcie. Jeden ma trzynaście, drugi ma dziewięć.
Dobra, go teraz.
Go, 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 go. szesnaście, szesnaście, dawaj go.
Gdzie wy jesteście?
Dawaj go. Ja jestem...
Bazy u nich.
Nie, klikera mają.
No jeden, jeden ma cztery, jeden ma cztery H P, drugi ma jeden.
On ma klikera.
A gdzie jest Szymuś?
Dawaj, lecimy od razu.
No Szymuś, dajesz, dajesz.
Lecę. Dobra?
Jest. Jest!
Leżą.
G G.
Jest.
Leżą.
Także, tak jak mówiłem, teraz trzeba jeszcze tylko zasubskrybować dzwoneczkiem.
Wygraliśmy. Pog. Oczywiście. To wszystko, czego nam do szczęścia potrzeba.
Dokładnie tak.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
To co, gramy następną arenkę?
Tak.
No to gramy.
Myślę, że po następnej arence będzie koniec. Chyba że będzie krótka.
No raczej tak. No tak. Ale udało się.
Hmm.
Bardzo fajnie.
Tak, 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 tak.
A ja wiem, Kubuś, czemu się udało. Wiesz, czemu się udało?
Czemu?
Bo widzowie zostawili łapkę.
Jeśli to jest prawda, to bardzo dziękujemy za łapki.
No oczywiście.
Dobrze, skoro już jesteśmy mniej więcej w połowie odcinka, to kto dotarł do tego momentu, to oczywiście kontrola odcineczka.
No.
Kto da, kto napisze taki, kto napisze komentarz, powiedzmy, wygraliśmy, to dostanie serduszko.
No tak.
Po co, jak i tak każdemu komentarzowi dajesz serduszko?
Mhm.
No nie wiem w sumie nawet.
Dobrze, kiedy będzie start? Kurczę.
No zaraz, bo za...
Za, no za dziesięć sekund dokładnie.
No tak. Kubuś patyczek sobie weź.
Masz rację.
Jakbyście nie wiedzieli, widzowie, o co mi chodzi z patyczkiem, to to jest patyk teleportacji.
A widzowie chyba wiedzą, bo się teleportowałem.
No. Koledzy, wrzucajcie złoto, wrzucajcie złoto.
Jakbym ci wyrzucił złoto, to bym już nie był bogaty, wiesz.
Jeszcze jedno, dobra.
Ale Szymek, jesteś bogaty.
Dobra. No nie?
No.
Wełna, T N T, Kubuś łap i złoto łap i lecimy.
Jak będzie, powiedzmy, pięćset subów może w przyszłości, to może, to może nagram z kamerką.
<laughs>
Kto wie, kto wie.
No.
A to już zależy tylko od widzów. Bo tylko ten widz, który dał subika z dzwoneczkiem.
Oczywiście. Zależy, czy widzowie, zależy, czy widzowie będą udostępniać znajomym. Także yy, ludzie, nie, morscy już podjeżdżają.
No to by było spoko.
Morscy podjeżdżają.
To by było spoko. Widzę, widzę.
Aha, Dominik, fajnie obudowałeś łóżko ogólnie.
Ha, dwa kile. Double kill.
Dominik, ale ty wiesz, że my nie mamy łóżka.
Serio?
No tak, bo tak obudowałeś.
Aha. No dobra, jakoś to wygram.
Lecimy na nich, Kubuś, lecimy na nich.
Yy, nie, bo lecą.
A, uciekam. Dostała, ale mnie zabije. Chyba. Dobra, leżę.
Ja lecę na diamenty. Sharp jest potrzebny.
No.
Sharp tu jest nieunikniony.
Kuba, my musimy mieć patyczki wtedy. Za cztery sekundy jest patyk. To easy. Tylko że one pewnie też nie.
Znowu lecą.
Dwa.
Uciekaj, Kubuś, uciekaj, ja jem jabłuszko.
Dwa emeraldy. Diamenty.
Oni, one, Kubuś, chodź, wycofujemy, bo one pewnie mają patyk.
Tak, mają patyk.
Goni.
O, są, są u nas w bazie. Są u nas w bazie.
Kubuś, bo dwie! Kubuś, bo dwie na mnie! Help!
No. Mhm.
Jest jedno H P. Czekaj, mam mało.
Dobra, żyję, ale mam mało. Dominik potrzebuje na jabłko z złota.
To masz tu. Dwa diamenty mamy na razie.
No kto mi zabrał złoto?
Masz, wyrzuciłem ci na moście. Kolejne dwa diamenty. Lecą do nas, lecą do nas.
Znowu lecą.
Nie wiem, czy ktoś wie.
Widzę, mam jabłko.
Dobra, przynajmniej odłożyłem, odłożyłem itemki do...
No Dominik, co ty robisz?
Odłożyłem przynajmniej itemki do Ender Chesta.
Dobra. Chodź Kuba, lecimy, lecimy. Chodź, idziemy na diaksy i je podjeżdżamy.
Bo miałem dwa emeraldy.
Patykami.
Tylko
Kuba, masz wełnę? Dominik, daj wełnę. Albo Kuba.
nie mam.
Kuba. Aha.
Chwilowo mnie nie było.
Okej, daj wełnę, daj wełnę.
Mam, mam wełnę, no idę, mam wełnę, mam wełnę, mam spoko, mam wełnę.
Yy, trzymaj. No to dobrze, to dobrze.
Macie stak, macie stak, macie stak, a.
Po co nam tak?
Lecą do nas od tyłu, od tyłu do nas lecą, od tyłu do nas lecą.
To zabuduj, Dominik, zabuduj, zabuduj.
Zabuduj, zabuduj, zabuduj. No Dominiczku, zabuduj.
Te...
Aha.
O Jezu, co to miało być? Co to miało być?
Dobra, uratowałem się pałką, ale ona tak klepie.
Nie no, spoko.
Nie, zostały...
Przez ścianę.
No właśnie. Um.
Dobra. Ta ręka nie była długa.
Chodźcie do lobby. Bo, bo już odcinek troszkę trwa.
Następna?
No.
I wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, żeby się pożegnać. To chodźcie się pożegnać w to miejsce.
No. Pyk.
Dominik. Dominik, gdzie ty jesteś? No, idzie.
Z tyłu.
Także dzisiaj wystąpili ze mną pan przyjaciel Szymuś znowu i pan ktoś nowy, pan Dominik. I ja oczywiście, także nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem i zostawić łapki w górę.
Ty, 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 błysk.
I mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Także,
Typ do nas przyszedł jakiś.
także cześć, cześć!